Co ma wspólnego fryzjer z piersiówką? Albo co ma wspólnego przedsiębiorca budowlany, deweloper <laughs> mieszkaniowy z lotem balonem albo ze skokiem na bungee? Cześć, nazywam się Dariusz Kowalski i od osiemnastu lat pracuję z firmami, przedsiębiorcami, handlowcami, którzy martwią się o napływ nowych klientów, zmagają się z konkurencją cenową i tracą kontrakty na rzecz konkurencji. I dzisiaj opowiem Ci właśnie o czymś, co nazywa się unikalną wartością handlową, czyli czymś, co naprawdę wyróżnia Cię od konkurencji, czymś, co sprawia, że jesteś zupełnie inny, że Twój produkt czy usługa jest zupełnie inny, nabierają zupełnie innej wartości, właśnie dlatego, żeby nie martwić się o cenę, czy żeby konkurować zupełnie inaczej, a nie ceną. Co to jest ta unikalna wartość handlowa? Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić, przecież mój produkt nie robi nic innego niż wszystkie inne. No jeśli taka jest Twoja odpowiedź, to faktycznie nie masz czego szukać na rynku. Ale pomyśl, zadaj sobie kilka pytań, trzy takie podstawowe pytania. Pierwsze, co robi Twój produkt, czego nie robią inne produkty konkurencji, czego nie robi konkurencja? Zawsze znajdzie się coś takiego, co masz u siebie, co jest wyróżniającą cię cechą, wyróżniającym cię elementem, wyróżniającą cię wartością, którą dajesz klientowi. Wreszcie drugie, co twój produkt czy usługa ma w sobie takiego, czego nie mają inni. Pierwsze, co robi i co ma. I w końcu, co daje twojemu klientowi, czego nie mają inni. I wcale niekoniecznie jest to tak zagmatwane, jak wygląda, bo bardzo często unikalna wartość handlowa, czy też Unique Sales Proposition, jak to wymawiają, jak, jak to brzmi po angielsku, nie jest wcale tak trudne do wykombinowania, jakby się mogło wydawać. I teraz podam Ci kilka przykładów. Pamiętasz reklamę Pizza Hut? Czym się różni pizza? Wszędzie taka sama. Okazuje się, że reklama, jak dowieziemy Ci w piętnaście minut albo masz za darmo, zwojo-, zawojowała rynek. To była właśnie ta unikalna wartość handlowa. piętnaście minut albo za darmo. Proszki do prania. No, co by tu można zrobić? Pierwszy Vizir wprowadził bielsze niż biel. Jak może być coś bielszego niż biel? Proste hasło, które pokazało całkowicie unikalną wartość handlową i teraz wszyscy Vizira próbują naśladować. Pudliszki. Robimy ketchup tylko z naturalnych pomidorów. No przecież wszyscy wiedzą, że z naturalnych pomidorów, ale pudliszki oka-, pokazały to. Pokazały to na reklamie, te pomidory oryginalne wiszące na krzaku i okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. Piwo. Co może reklamować piwo? Wszyscy reklamują piwo zazwyczaj w taki standardowy, normalny sposób. A pierwsze reklamy piwa pokazały browar. Ja naprawdę zacząłem pić piwo i doceniać jego wartość wtedy, kiedy zobaczyłem browar Amber w Bielkówku i wszystkie te rury, tanki i wszystko to, co technologicznie się odbywa. Więc reklama piwa poprzez pokazanie browaru, jak to się nawet już w tej chwili pokazuje, czy tradycji warzenia, jest czymś, co może bardzo, bardzo wyróżnić Twój produkt czy Twoją usługę.
Zakup mieszkania. Wracam do tematu, z którego zacząłem. Zakup mieszka- mieszkania, do którego deweloper, do którego sprzedawca dodaje skok na bungee albo lot balonem. Wydaje się to bez sensu absolutnie, tak? No ale właśnie dlatego, że wydaje się to absurdalne i bez sensu, to deweloper z Poznania sprzedający mieszkania z lotem balonem wyprzedał całą partię błyskawicznie. Dlaczego? Dlatego, że ten lot balonem był takim wabikiem, takim czymś, co wiralowo rozeszło się po internecie, no bo kto o zdrowych zmysłach sprzedaje mieszkanie z lotem balonem? Fryzjer i piersiówka. Tak jest. Fryzjer w Krakowie wpadł na pomysł, zresztą po moim małym doradztwie, żeby do każdego golenia strzyżenia mężczyzn, oczywiście kierowanych do, do średniej klasy i wyższej, dodawać piersióweczkę whisky. I wchodziłeś do fryzjera, a fryzjer ci opowiadał, ok, to teraz golimy razem. Co może być innego w prezentacji czy w szkoleniach sprzedażowych? Otóż w moich szkoleniach sprzedażowych unikalną wartością jest to, że oprócz tego, że istniejesz, że wydajesz pieniądze na jakikolwiek jednodniowy kurs sprzedaży, to całą platformę, od razu wszystkie kursy sprzedaży dostajesz da- za darmo z wiecznym dostępem. Co czyni mnie unikalnym, bo do tego kursu możesz wielokrotnie wracać, a mało tego, jeśli kupisz jednodniowy kurs jakikolwiek, to wszystkie inne kursy masz dostępne w cenie tego jednego kursu. Unikalna wartość handlowa nie jest wcale taka trudna do znalezienia. Tutaj na blogu łatwo znajdziesz przykłady. Tam jest link do artykułu, gdzie szerzej zająłem się unikalną wartością handlową. Zapraszam Cię serdecznie. A dodatkowo jeszcze jest jedno małe ale. Ta unikalna wartość handlowa jest unikalna, ale nie dla wszystkich. Dla każdego będzie to coś innego. Więc tutaj odbierz sobie szablon awatara. Szablon awatara, gdzie zaraz potem będziesz mógł sprawdzić, czym jest dla Ciebie awatar klienta, dlaczego Ci jest tak bardzo potrzebny i jak dzięki awatarowi klienta stworzyć swoją unikalną wartość handlową, która Ci pozwoli sprzedawać zupełnie inaczej niż Twoja konkurencja. Na razie, trzymaj się, cześć.